Siemacie, poradnik, jak pobrać u mnie cracka Vanadiuma. No i co trzeba zrobić, żeby go mieć? Musicie wbić na mojego Discorda. Link w opisie będzie. Dać lajka, suba i wysłać screenami na kanale zdjęcia. No i już wam pokazuję, gdzie to się znajduje, bo niektórzy się mnie pytają, że nie ma niby. To już tutaj mamy. Stąd, jak dołączycie na ten Discord, schodzicie niżej, jest Grim Client. Klikacie tutaj. No i dołączacie tego serwera, przejść do serwera. No i tak generalnie. Mm, jak już wam dałem rangę, jak już wysłaliście tutaj zdjęcia, no to po prostu macie vanadium i idziecie tutaj i to pobieracie. Ja to pobiorę, zrobię wam cięcie szybkie. No i dobra, jak sobie już to pobraliście, to przeciągacie na pulpit. No i wchodzicie w folder, mody. Przy okazji możecie zobaczyć e, poprzedni filmik. Też jest z Grima. Taki. No i tak przeciągacie, wybieracie, w... oj, nie ta wersja. Dobra. <clears throat> Jestem też trochę chory, więc mogę dziwnie mówić. Dobra, no i przeciągacie to. Dajecie. No i klikacie graj. Ja nie mogę, bo nie mam premki aktualnie. No i to było na tyle. Siema.